Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie już w naszym studio. Goszczę kolejną osobę, a jest nią pan Sebastian Pitoń. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Witam pana i znów chciałbym, żeby podzielił się pan z nami swoimi przemyśleniami dotyczącymi bardzo dziwnej sytuacji. Ja w ostatnich dniach często o tym rozmawiam z, z moimi gośćmi. Otóż yy, coś się zasadniczo zmieniło. Po pierwsze, niepokojącym sygnałem jest to, że pan prezydent podpisał jednak tą ustawę o pomocy Ukraińcom. I taki był fajny, taki był amerykański, prawda, taki był e, godny aplauzu prawej strony sceny politycznej, a nagle no tu jakby zaprzeczył temu wszystkiemu, co, co mówił w kampanii. A po drugie, dla nas, ruskich onuc, wydarzyło się też coś nieciekawego. Oto Rosja, jakby, no można powiedzieć, że dostaje w ucho na froncie ukraińsko-rosyjskim. Jest tam impas, duża grupa żołnierzy, tam mówi się nawet o kilkunastu tysiącach żołnierzy, trafiła do, tak, do takiego piekielnego kotła ukraińskiego. No i skończyła się ta kunktatorska, powolna, ale jednak ofensywa rosyjska. Czyżby świat stanął do góry nogami, wbrew wizjom prawicowego komentariatu? Czyżby to Ukraina miała nagle większe szanse w tej wojnie? I czyżby pan prezydent też przyłączył się do tej grupy entuzjastów naszego wschodniego sąsiada ukraińskiego?
Panie redaktorze, ja może zacznę od początku, bo mam takie wrażenie często, że jak się obserwuje tego rodzaju zjawiska zbyt, ze zbyt bliskiej odległości, to traci się zrozumienie jakby całości, o co chodzi. To jest ewidentnie element wojny o hegemonię. O to, kto będzie rządził światem przez następne pięćset lat. W ten sposób powiedzmy. Kto zbuduje architekturę bezpieczeństwa, kto zbuduje tutaj kolejność dziobania, jak to się mówi i tak dalej, jak będzie ten świat wyglądał. No i jest tutaj oczywiście dwóch, dwie zasadnicze siły. Globaliści, którzy dążą do światowego rządu, których sposobem na zarządzanie jest ujednolicenie ludzi, spowodowanie, żeby byli słabi, biedni, zniszczenie klasy średniej, prawda, zniszczenie rodziny, stworzenie po prostu społeczeństwa światowego, które będzie łatwe do zarządzania, które będzie pozbawione struktur społecznych, które mogą jednak stworzyć zalążki jakiejś tam społeczności, które zaczną się stawiać, tak.
Kiedy to społeczeństwo będzie zatomizowane, kiedy każdy człowiek będzie oderwaną jednostką, to będzie tak słabe, że zarządzanie takim, takim społeczeństwem będzie po prostu bardzo tanie i łatwe. No i to jest koncepcja, która jest realizowana od dłuższego czasu, tak mi się wydaje, przez, przez różne złe siły. W ostatnim, tutaj, w ostatniej odsłonie były to banki, które zyskały umiejętność tworzenia pustego pieniądza, co daje gigantyczną przewagę, no bo jeśli się tworzy pieniądz, a jednocześnie ma się siły zbrojne, które y, zmuszają, zmuszają cały świat do akceptowania takiego pieniądza, no bo to wie pan, jeśli ja sobie zrobię jakiś, powiedzmy, pieniądz, tak, jak swój, Sebastiana, powiedzmy papierowego, i przyjadę gdzieś tam, nie wiem, do Nepalu i zapragnę wykupić wszystko, co jest do wykupienia, no to mnie wyśmieją. No ale jeśli, ale jeśli za mną przyjad- przypłyną dwa lotniskowce, no to w Nepalu to może, to, to nie, bo to jest daleko od morza, to, to tam <laughs> może to nie robić wrażenia, ale w tych wszystkich krajach, gdzie jest bliżej morza, to już to robi wrażenie. No i taka była sytuacja i wydawało się, że ten świat się domknie. Że tak jak pisał Fukuyama, jest koniec historii i że po prostu stworzą się Unie Europejskie, tam amerykańskie, azjatyckie, te unie potem stworzą jakiś światowy rząd. Przecież jeszcze dziesięć lat temu to była najbardziej oczywista, najbardziej oczywisty scenariusz, jaki leżał tutaj na stole. I nagle się okazało, że po cichu z tego, z tego jakiegoś takiego azjatyckiego chaosu wyłoniła się potęga Chin. Chińczycy, których wszyscy bagatelizowali, bo oni jedzą psy i są w ogóle dzicy, jeżdżą na rowerach i na niczym się nie znają, tak. Dziki komunistyczny naród, który, który, z którego się nie należy obawiać. No, Chińczycy stosowali taki kamuflaż, żeby właśnie, żeby dać im spokój, tak, żeby się nimi nie przejmować. Takiego kamuflaża nie stosowali ani Niemcy, ani Japończycy. Byli dumni ze swoich osiągnięć gospodarczych i Niemcy, i Japończycy. I w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych zostali zniszczeni, to po prostu byli za mocni. Chińczycy inwestowali w negatywny P R. W to, że są brutalną, tępą, dziką azjatycką siłą, która nie wygeneruje niczego oprócz plastikowej tandety. Okazało się, że to jest nieprawda. No i w tej chwili, w tej chwili sytuacja jest już taka, że już widać, że tą wojnę hegemoniczną w sensie, i co jest jeszcze ciekawe, że Chińczycy nie są tylko brutalną siłą, ale są bardzo wyrafinowaną cywilizacją, konfucjańską, merytokratyczną, której główna zasada polega na tym, żeby rządzili ludzie najbardziej moralni i kompetentni. To jest tak naprawdę, panie Piotrze, pan przyzna, że to jest taki wymóg, wszyscy byśmy sobie życzyli, żeby ci, którzy nami rządzą, byli po pierwsze etyczni, żeby nie kradli i, prawda, i, i kompetentni.
To, to, co pan mówi, to są bardzo mądre i celne rzeczy. Ja tylko tytułem wtrętu przypomnę, że my, ludzie Zachodu, chcieliśmy sprowadzić całą potęgę i inwencję Chińczyków do gumowej kaczki, która towarzyszy dzieciom w wannie. I nawet powstał taki prześmieszny, prześmiewczy dokument niemiecki, który pokazywał, jak to tam nieudanie albo bardziej udanie w tych Chinach, na jak wielką skalę produkuje się te kaczki takie. To były lata dziewięćdziesiąte i wtedy uważano, że, że tak jak pan mówi, że do niczego ci Chińczycy się nie nadają, że oni nigdy nie przekroczą pewnej granicy, a już z całą pewnością nie staną się dla nas konkurencją. I właśnie ta gumowa kaczka była symbolem myślenia o Chinach. Natomiast, natomiast no właśnie, pan tutaj od, od Adama i Ewy, ja mam nadzieję, że pan, że pan nam potem wyjaśni coś o, o, o tej zmianie, którą obserwujemy obecnie na linii frontu i, i w polityce też naszej krajowej.
Ale, ale ja już, ja już dochodzę, ja już dochodzę do Abrahama prawie. Panie redaktorze, niech mi pan, niech mi pan pozwoli, pozwoli tutaj.
Z, z wielką przyjemnością oczywiście.
Otóż sytuacja w tej chwili jest taka, że Zachód już dostrzegł, że to nie jest prawda, że Chińczycy nawet kaczkę potrafią spieprzyć, tak? Takie coś proste, kawałek gumy, kawałek tam, prawda, farby, a oni i tak tam dziób pomalowali złej, ze złej strony, tak?
Bo kaczka po pekińsku też jest y, specjalnością chińską, ta jadalna i, i nie trudno ją spieprzyć.
Tak czy inaczej, tak czy inaczej, kiedy się Zachód zorientował, że dynamika gospodarki chińskiej, głównie gospodarki, jest tak duża, że ich po prostu zaleją, tak? Przekupią polityków, że to oni mają w tej chwili więcej pieniędzy, bo to oni produkują realne dobra i że po prostu zniszczą im całe, całe, całe to ich marzenie o, o, o światowym rządzie. No to wie pan, jaka jest naturalna, naturalna wtedy chęć, co, co należy zrobić? No trzeba zrobić wojnę i się odgrodzić murem od obcej cywilizacji, która nam zagraża, tak? Jeśli Chińczycy są cywilizacją, która może zniszczyć nasze marzenia o społeczeństwie kastowym, o światowym rządzie i tak dalej, to zróbmy wojnę, potem zimną wojnę, wybudujmy mury i przetnijmy wszystkie, wszystkie łańcuchy dostaw.
Taka idea. Prosta. No i teraz kombinowano, gdzie odpalić tą wojnę. No naturalne klimaty. Ukraina, no trzeba popatrzeć tam, gdzie są te połączenia wschód-zachód najbardziej intensywne. Bliski Wschód i Ukraina, tak? Środkowa Europa i Bliski Wschód. To są te łączniki Europy z Azją. Najbardziej oczywiste. No i oczywiście cały czas jest jeszcze możliwość odpalenia na Tajwanie, żeby tam z kolei od, zrobić przez Pacyfik wielką blokadę y, dla Ameryki. No i co się okazuje? Że to słabo wychodzi. Że to słabo wychodzi, bo ta wojna powinna być epicka, powinna nieść ze sobą nienawiść, żebyśmy naprawdę tych Azjatów nienawidzili, tych Rosjan, tych Chińczyków, żeby nam się kojarzyli ze zwierzętami, z potworami, żebyśmy się ich bali. No i ta wojna, jak popatrzymy na drugą wojnę światową, to w tym czasie, w którym, w którym tutaj Putin zajął chyba dobre sto kilometrów tak w linii prostej jakiegoś terenu, to Adolf Hitler zdążył za, zająć całą Europę, Afrykę, stracić ją yy, i tak dalej. I no, wojska przemierzyły naprawdę gigantyczne odległości, gigantyczne przestrzenie, stało się dużo rzeczy. Oni się tam, oni tam po prostu, można powiedzieć, yy, niszczą tą ziemię, yy, przesuwając się o kilka metrów w lewo, kilka metrów w prawo. I to, że się tam komuś udało yy, kogoś okrążyć, no na wojnie się takie rzeczy zdarzają, tak? Z nudów, z nudów. No bo to nie jest wojna taka manewrowa, że mamy uderzenia czterysta kilometrów albo coś tam, albo jeszcze coś. No przecież w roku czterdziestym drugim, drugim, drugim roku wojny Hitlera ze Stalinem, wojska niemieckie były na Kaukazie i były pod Stalingradem, tak, pod Stalingradem. A potem zostały odepchnięte do Berlina dwa lata później. Gigantyczne przestrzenie, gigantyczne wojny. A tutaj się ekscytujemy. Ta wojna nie wyszła. Ta wojna miała przestraszyć Europę. Miała spowodować, że wszyscy będziemy przerażeni potęgą Azji, że blok rosyjsko-chiński miał nas przerazić swoją potęgą i powinniśmy wykopać tu gigantyczny rów, obrazić się na nich kompletnie i wejść pod but globalistów. I to się nie udało. I to się nie udało. Nikt się tej wojny nie boi. Wojna się toczy gdzieś, nikt nie wie, gdzie to jest, ten Donbas. Wiadomo, że gdzieś on jest, ale on jest tysiąc kilometrów od nas. Nikt tam nie był, nikt nie wie, co tam się dzieje. Natomiast postępy są takie, że jeśli miałaby ten front dojść do nas, do Polski, no to prawdopodobnie to będzie trwało sto lat w tym tempie.
Tak, ale pan jakby zupełnie dezawuuje sprawczość Rosji.
To kto się...
Uważa pan, że decyzje nie zapadały w Moskwie, że, że, to, że to była absolutnie sprawa Chin, a nie jednak pewnej autonomicznej, suwerennej decyzji rosyjskiej?
Panie Piotrze, Chiny to jest potężny partner. Myślę, że te relacje chińsko-rosyjskie, no bo Amerykanie moim zdaniem podczas wojny koreańskiej i wietnamskiej, że te wojny były po to, żeby skłócić Rosję i Chiny. I co się udało? Bo jak pan by prześledził, tak z jednej strony y, y, zrobił sobie y, jakiś kalendarz wojny właśnie wietnamskiej, a z drugiej strony stosunków amerykańsko-rosyjskich i rosyjsko-chińskich, no to by się okazało, że ta wojna tak długo trwała, aż te, te drogi Chin i Rosji się rozeszły. No i teraz chodzi o to, to o tym pisał yy, Kissinger, że jest taki trójkąt bardzo ważny, Rosja, Ameryka, Rosja, Chiny. I chodzi o to, że jeśli Ameryka z Rosją się podadzą sobie ręce, tak na poważnie, to, to będzie to wielki problem dla, dla Amerykanów. Jeśli jeszcze sobie podadzą rękę z Iranem, to już w ogóle to jest koniec hegemonii amerykańskiej, bo nie da się utrzymać panowania nad światową wyspą, jeśli te trzy kraje sobie podadzą rękę. Co dzisiaj ma miejsce. No i
Narysował pan duży rysunek, nie przeczę, ożywczy intelektualnie, ale czy oznacza to, co pan powiedział, nic więcej poza tym, że Ukraina jest skazana na przegraną w tej wojnie, bo ta wielka azjatycko-rosyjska, azjatycka potęga nie upadnie tak szybko, a wręcz będzie dominować z całą pewnością nad siłą Europy, Ameryki i Ukrainy? Czy to może, czy, czy to może jest jakieś preludium do, do tego, żeby jednak zastanowić się nad wyważeniem tych siły tych dwóch potęg? Ja wcale nie jestem pewny, czy, czy połączona potęga Ameryki, Europy, także w sensie zasobów, także w sensie zaplecza finansowego, także w sensie no, no, to, co widzimy na Ukrainie, że tam jednak no, trudno się Rosji posunąć do przodu, a więc połączona siła Ameryki, Europy, Ukrainy i, i, i całego tego bloku zachodniego może, może jednak dać odpór, czy po prostu może być siłą kompensującą ten Azja, tego azjatyckiego smoka.
to ja powiem w ten sposób. Ja nie ukrywam, że ja kibicuję azjatyckiemu smokowi, ponieważ ich sposób urządzenia świata jest dużo lepszy. My jesteśmy pod okupacją.
My jesteśmy pod okupacją sił globalistycznych i powiem panu czemu. Czy pan, panie Piotrze, ma jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że nasi rządzący nie rządzą w naszym interesie?
Nie, no ja nie mam żadnych wątpliwości. I też pierwsze moje pytanie, którym sprowokowałem pana do tego większego wywodu, no pytałem o to, czy, czy, no, no, no bo dostrzegłem, że ta decyzja na przykład pana prezydenta gwarantująca przedłużenie pomocy dla Ukraińców absolutnie nie jest w interesie państwa polskiego, co jest oczywistym dla każdego obywatela naszego kraju, myślę, rozumnego.
Oczywiste. A jednak ją podjął.
I, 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 i zarówno rząd związany z lobby niemieckim, jak i pan prezydent silnie związany z lobby amerykańskim, widać wyraźnie przedkłada te międzynarodowe związki ponad interesy krajowe.
Tak, bo tutaj na Zachodzie wszyscy politycy są globalistami. Ich władza nie pochodzi, nazwijmy to, z narodów, tak? Tylko, tylko gdzieś tam z zewnętrznych y, jakichś centrów siły. Przez demokrację, która jest zarządzana mediami, które są w obcych rękach. Tak? Właśnie chodzi o to, żeby, żeby przywrócić sytuację, w której przywódcy będą działali na rzecz, nazwijmy to, wspólnot, czy społeczności, czy narodów, którymi, na których czele stoją. Taka prosta sytuacja, tak? Jestem prezydentem Polski, dbam o Polaków, o ich dobrobyt, o ich szczęście, zdrowie, pomyślność, bezpieczeństwo, tak? A nie, no przecież wpychanie nas do wojny z Rosją kompletnie nie ma nic wspólnego z naszym dobrobytem, szczęściem, zdrowiem i pomyślnością. Kompletnie nic. My nie mamy z Rosją żadnych zatargów. Realnie mamy zatargi z Ukraińcami, którzy malują po mapach tam, gdzie ta Ukraina jest i tak dalej. Realnie możemy się obawiać troszeczkę Niemców, którzy mają niepodpisany pokój z nami po drugiej wojnie światowej. No i przecież mnóstwo terenów należących wcześniej do Niemiec w tej chwili jest częścią Polski. Tu się możemy obawiać. Dobrze, że Niemcy nie są w swojej świetnej formie w tej chwili, bo ich pewnie mają dużo wewnętrznych problemów, żeby się zajmować zewnętrznymi. No ale paradoks jest taki, że czasami się leczy wewnętrzne problemy właśnie z zewnętrznymi sukcesami. No ale akurat nie z Rosją, tak? Z Rosją to my nie mamy żadnej kosy. No co, chcemy odzyskać Królewiec? Tak? To jest taki wielki problem. Gdybyśmy mieli dobre relacje z Rosją, to ja myślę, że nawet yy, można było na ten temat porozmawiać. Nas wpychają po to, żeby zminimalizować, żeby, żeby był pretekst do yy, poucinania tych wszystkich łańcuchów dostaw.
Ale ucinanie tych wszystkich łańcuchów dostaw niszczy przemysł zachodni. Ale ci ludzie, którzy nami rządzą, oni i tak sami niszczą ten przemysł. Przecież wszystkie technologie, które one powodują, powodują większe ceny energii. No, prawda, to są wszystko marnotrawne technologie, które nie tworzą z nas tygrysów gospodarczych, tylko nam kładą kłody pod nogi. W związku z tym to, że przecięcie łańcuchów dostaw ze wschodem jeszcze bardziej zniszczy naszą gospodarkę, to to jest zgodne z ich polityką, a jednocześnie, jednocześnie nie będziemy mieli wyboru, tak? Bo nam wtedy zamkną gębę, takim czy innym terroryzmem wymuszą posłuszeństwo i tyle. W związku z tym ta wojna z Rosją, którą prowadzimy, jest wojną o naszą wolność. Tylko że to Rosjanie walczą o wolność, a my walczymy o niewolę, tak? Walczymy o to, żeby można było nam zbudować więzienie.
To jest, co pan powiedział, nieco paradoksalne, że Rosjanie walczą o wolność. Wie pan, no, w głównym nurcie medialnym nie znalazłby pan takiej opinii. Natomiast
Nie, już by pan do mnie strzelał w tej, tej chwili, już by mi pan wyłączył mikrofon.
nie, nie, <laughs> broń Boże, to bardzo ciekawe. Natomiast ja nie widzę tak czarno-biało tej rzeczywistości jak pan. Myślę, że ona jest, jest bardziej zniuansowana, że pośrodku jest jakaś przestrzeń na owo bagno, na taką, na takie peryferia. I myślę, że jedyną wielką szansą dla Polski jest bycie takim peryferium pomiędzy Zachodem a Wschodem. Że, że to nam da taką optymalną sytuację.
Tak, ale panie, panie Piotrze, peryferium w centrum, to jest takie centralne peryferium, tak?
Pokorne ciele dwie matki się i tak dalej.
Pan by sobie to tak wyobrażał, że jest świat i w środku tego świata jest peryferium. Takie tam, no nie, w środku, w środku to jest zwornik, ale to jest jeszcze lepiej, bo my, jeśli przejmiemy, w ogóle czemu mi się podoba ta koncepcja chińska? Bo ona zakłada stabilność. Stabilność to nie jest, to nie jest system polityczny, który zakłada podbój i wyzysk, bo podbój i wyzysk to wie pan, to jest na krótką metę, tak? Jeśli się kogoś źle traktuje, no to prędzej czy później przez ileś lat można z tego żyć, ale to na długą metę to, to nie działa. Natomiast jeśli się uczciwie ludzi traktuje, to tworzy się przestrzeń, można powiedzieć, stabilności i dobrobytu, harmonii, która jest dużo bardziej stabilna, bo jeśli ludzie są dobrze traktowani, to się nie buntują, tak? Jeśli pan byłby na przykład zatrudniony w firmie i ciągle szef panu nie dopłaca i coś tam kombinuje i pana wyzyskuje, to po jakimś czasie pan się po prostu z tej firmy wypisze i stworzy pan konkurencję dla tej firmy gdzieś na boku. Ale jeśli byłby pan uczciwie traktowany, dobrze wypłacany, nagradzany, chwalony zgodnie ze swoimi zasługami, to pan nawet nie pomyśli o tym, żeby założyć konkurencję. I to jest, powiedzmy, metoda chińska. I w tej chińskiej metodzie Chińczycy jako swój taki soft power mówią, że my nie będziemy ingerować w wewnętrzne sprawy innych krajów. Ktoś chce być muzułmaninem? Proszę bardzo. Ktoś inny chce być monarchistą? Nie ma sprawy. Ktoś inny komunistą? Nie ma sprawy. Ktoś inny kapitalistą? Nas to nie interesuje, co robicie w środku. Nie będziemy narzucać wam naszych modelów społecznych. Absolutnie nie. Ale szanujmy się. Szanujmy się. Szanujmy nasz, naszą różnorodność. A ze względu na to, że na świecie jest mnóstwo kultur, które są jednak różne, tak? Mają różne jakieś tam archetypy, yy, jeśli chodzi o wartości nawet, czy, czy postrzeganie pewnych rzeczy, no to to jest dużo bardziej stabilna sytuacja. Bo przecież Amerykanie non-stop dowalają się do tych muzułmanów, z ich punktu widzenia to nic, to nie ma wspólnego z prawami kobiet, tak, na przykład. A dla Chińczyków to nie jest problem.
A podsumowując już naszą rozmowę, która nieuchronnie zmierza do swojej puenty, kto pana zdaniem w tym totalnym konflikcie zwycięży? Czy, czy Wielki Smok z taką większą żywotnością, z całą pewnością i ze świeższym podejściem do rzeczywistości, czy Zachód pod kierownictwem Ameryki, który jakby z takich popiołów trochę zaczyna wzrastać, z takiego upadku gdzieś zaczyna się podnosić, no bo te koncepcje Trumpa są wbrew do niedawna obowiązującym tym globalistycznym koncepcjom. Są jednak powrotem do jakichś źródeł, prawda? Tych, które trzymały w kupie Europę i, i, i były źródłem ich rozwo- jej rozwoju. A zatem w tej złożonej sytuacji, gdzie pan widzi tutaj większe szanse? Kto ma tutaj zwyciężyć?
To ja bym powiedział tutaj, jak jesteśmy niepoprawni politycznie, słowami Aleksandra Dugina, że tu nie chodzi o to, żeby jedno państwo zwyciężyło z drugim, tylko żeby obywatele odzyskali, znowu jest pogłos, żeby obywatele odzyskali swoją naturalną, nazwijmy to naturalne prawo do życia, pracy, tworzenia życia uczciwego i tak dalej, żeby państwa nie brały ich za mordę. No i Trump, tak jak pan zauważył, idzie w tym kierunku. Oprócz jego takiej, powiedziałbym, syjonistycznej tutaj słabości, delikatnie mówiąc, związanej z Izraelem i z akceptowaniem tego, co Izrael robi w Gazie, no to jego wszelkiego rodzaju gospodarcze ruchy idą w dobrym kierunku. Stają się przywracać Ameryce jakąś witalność. W Europie tego w ogóle nie widać, niestety. I ja tak naprawdę jeszcze widzę, że pan jeszcze tutaj chciał od razu, co... To proszę, panie Piotrze, bo widziałem.
No nie, no, no, to, no to ja tylko dopytam, no bo czy to właśnie nie jest nowa siła, która, tak jak już parę razy tutaj zauważałem w tej rozmowie, która jest w stanie przeciwstawić się Wschodowi?
Ale no to właśnie ja bym odszedł od tego paradygmatu przeciwstawiania się. Przecież silna Ameryka może harmonijnie współpracować z resztą świata, tak? To nie jest tak, że Ameryka musi pójść na wojnę z Chinami.
Pan, bo to jest tak, że no to czym handlujemy? Czy, czy monetą obowiązującą jest juan, czy dolar? No, czy, czy my tutaj zabieramy marżę z, z Europy Środkowej, czy Chińczycy?
Nie, nie, to,
Wie pan, to takich interesów nie da się pogodzić.
ale panie Piotrze, ale to, to jest, niech pan sobie wyobrazi to nie jak powiedzmy jakiś system czysto mafijny taki, tak, że są mafie i one zbierają haracze i tak dalej, tylko taki system cywilizowany. Mamy konstytucję, mamy prawa, mamy możliwość budowania sklepów i sprzedawania w tych sklepach tego, co nam się generalnie chce. I tak naprawdę jest to konkurencja kultur, konkurencja kreatywności, ceny, jakości, takich normalnych rzeczy. To jest normalność, a nie na zasadzie, że jak coś się nie zgadza, to wpada gangster z bombą, robi wybuch i ten sklep był za tani, miał za dobry towar, spaliliśmy go, kochani. Tak nie może być.
Jest pan idealistą, panie Sebastianie.
No jak idealistą? To naprawdę jest idealizm, że się, że, że się dopominam sytuacji, w której jeśli ktoś osiąga sukces, to się go nie zabija tylko dlatego, że jest lepszy od innych.
Smutne to, ale tak właśnie jest. Proszę państwa, musimy kończyć naszą rozmowę. Z, z takiej bieżącej, komentatorskiej wymiany zdań wyszło coś dużo większego. Mam nadzieję, że zbudowało to państwa świadomość problemów, o których rozmawialiśmy. Przypominam, gościem moim był pan Sebastian Pitoń. Ja już państwu bardzo dziękuję. Jeśli oglądają nas państwo w mediach społecznościowych, to właśnie zaczęła się budowa opodal naszego studia. To tu na dole znajdą państwo link do Buy Coffee i mogą nas państwo w ten sposób wesprzeć. A jeśli oglądacie nas w telewizjach kablowych, to po prostu zostańcie z naszym kanałem. Piotr Barełkowski, Sebastian Pitoń. Bardzo dziękuję, zostańcie z nami.